Recording.
Także witam Was, umiłowani moi, na kolejnym vlogu, na kolejnym spotkaniu. Nie wiem, czy wiecie, ale jestem na terenie Parku Narodowego Gór Stołowych i od strony jadę Kudowy w stronę Radkowa. I zaraz jestem w szoku, bo widzę, że tutaj drogę trochę poprawili. Wręcz naprawdę jest świetna droga. Czyżbym się... Bo cały czas jest dobra droga, o czym ja nie wiedziałem, że jest taka dobra droga. Od tego czasu, kiedy ta droga została zamknięta, nie jeździłem, czyli przez rok nie jeździłem i zobaczcie, tutaj najprawdopodobniej drogę została między tym czasie wyremontowana. A przynajmniej dość spory fragment tutaj od wejścia na narożnik w stronę Karłowa. Mamy piękny asfalt, co jeszcze rok temu nie miało miejsca, także jest naprawdę przezacnie i niesamowicie, że coś takiego mamy. Także tutaj ewentualnie, jakby ktoś się pytał, droga może nie, nie całościowo, bo jeszcze dokładnie nie wiem, jak tam od strony Kudowy, bo ja jechałem od strony Łężyc, została tam w jakiś sposób wyremontowana. Także za moment dojeżdżamy do Karłowa i chcę zjechać na dół, yy, w stronę Radkowa. Nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ale w zeszłym roku nastąpiło tam osunięcie części tejże drogi yy, i droga została zamknięta dla ruchu kołowego. O, tylko dotąd jest droga naprawiona. O, tu już w Karłowie niestety już tak pięknie nie mamy, ale zobaczymy dalej. Nad, naprzeciwko nas znajduje się szczeliniec, to jest mały tutaj za tym, za tym budynkiem jest już duży szczeliniec, szczeliniec wielki. No to już droga jest. No zdziwiłbym się, jakby była inna. <laughs> Dobrze. O, teraz znowu nie mam kreseczki. Uciekła mi tu. Na razie nie ma co szaleć tutaj. Cieszmy się, że ją otworzyli, także. Jak na Park Narodowy to dużo trochę drzewa leży, nie? Tu fajny ten wąwóz taki tych kamyków.
To jest tylko w nazwie Park Narodowy.
Nie, no jest. Patrz, jak tu się kurwa powaliło. Ja pierdzielę.
A patrzcie za prawo. O.
O, ostro tu szło. Wow. O kurde. <gasps> Patrz, to się wszystko wyłamało. Jo. Tu. No tu było, <laughs> zobacz, jaki wiatrołom, jak, jak zapałki się łamały.
Gdzieś...
Zobacz, te drzewa są wszystkie chore. Nie wiem dlaczego.
Co?
Wygląda to, patrz, tutaj Łukasz.
No? Auci.
Aucik tu.
Wasza droga. No powiem, no <laughs> rzeczywiście tak trochę nieprzy...
Tak.
nieprzyjaźnie.
Nie wiem, co tu się działo, ale jakby...
A tu na lewo, zobacz. Tu konara wyrąbało.
No. Saigon straszny.
A gdzie tu niby usunęło się?
Tutaj.
Tutaj mówisz? O, no coś tam jest rzeczywiście. O.
Widzisz, mur tutaj jest. Ci z przeciwka mają pierwszeństwo. No jeszcze robią. Pomału. Tylnym hamulcem hamujemy.
Ojeju. No, tym motocyklem tak się fajnie nie jedzie po kamykach.
No ja wiem. Jeszcze na tej oponie, bo tu masz czasówkę. O kurde, uważaj.
Pojadę coś bliżej tego. Okej, żyję.
<laughs>
<laughs> Tak usunęło, całą drogę usunęło.
No, no tam część.
Ja pierdolę.
No, to jest żywioł.
I dlaczego to było aż tak długo zamknięte i nic nie zrobili z tym?
Patrz. No rok. Patrz, tu co się dzieje. <gasps> Ja cię kręcę. To wszystko umarło. Dlaczego?
Coś w glebie musi być. Nie wiem, nie, nie jestem ekologiem, ale jakoś tak myślę, że coś w glebie.
No, to... No też mi się wydaje, że to jest, kuźwa, że to wina jest coś, że to nie jest coś nad tym. To musi być coś w glebie. Nagle coś się tu, kurwa, uwolniło.
Jakieś za niemieckie chemikalia.
Kurwa.
No bo to można powiedzieć katastrofa ekologiczna. Patrz, jak tu wygląda kamieniołom, jak nie ma, nie ma tych.
Rzeczywiście fajnie wygląda. Wysoko.
A, to też może i to się przyczyniło do tego. O, ale tu drewna poszło. Ja pierdzie. Tutaj też jest wyremontowany fragmencik drogi. E, także dojeżdżamy, właśnie jesteśmy w Radkowie i tutaj e, to, co widzicie na, e, po prawej stronie, najbrzydszy dom w Polsce, podobno. Najbardziej zwariowany dom w Polsce. Często go można zobaczyć na, na, na tym. Nie wiem, no nie będę tak głowy przychylał, bo zaraz mi odpadnie, że ten dom. Ciekawa, ciekawa konstrukcja. Ciekawy, jak to jest to z tymi oknami? Czy to tak po prostu z tej strony też te okna wyglądają niesamowicie. Czy to tak projekt przewidywał, czy to po prostu... Patrz, jakie tu domki. Także umiłowani moi, zjechaliśmy, jesteśmy w Radkowie i tu mogę wam powiedzieć, da się przejechać e, trasą, e, trasą stu zakrętów. Oczywiście zachowując tam szczególną ostrożność przede wszystkim w tym odcinku, gdzie są e, jeszcze trwają prace nad zakończeniem tego, e, naprawy tego osuwiska. Także jeżeli ktoś ma zamiar tą legendarną trasę e, w Kotlinie Kłodzkiej przejechać, to można ją przejechać. Także zapraszamy serdecznie. Także umiłowani moi, tutaj szybki, szybki vlog się mój kończy. Trzymajcie się, do następnego. Pa!
Po